Ja do 5 rano siedzę na komputerze.
Uwaga, moja odpowiedź, pójść na imprezę.
Też mocne, no.
Nie ma.
Ty dodawałeś?
Okej, ja mam. Co można robić w nocy? Przeglądać TikToka.
Nie ma.
Ma takiej odpowiedzi.
Narada.
No tak, bo pewnie nie chodziło o TikToka, pewnie chodziło o siedzieć na telefonie.
No chyba cię. My już naradzeni po drugim pytaniu. Panowie, co można robić w nocy? Grać na komputerze.
Nie ma przeglądania TikToka, a grań.
Eee, kurwa!
Ale co to jest? TikToka nie ma, a granie na kompie jest?
TikToka graj
Ale to pytaj ankietowanych, ankietowanych pytaj.
Oni tak odpowiedzieli.
No.
Dobra, ciekawe.
Jakie były jeszcze odpowiedzi?
Ja powiedział, że jeść. No można.
No też dobre, też dobre, no.
No, mówiłem jeść.
Srać.
Srać, no, spać, srać. No.
Co masz robić w nocy? Srać? A nie można? Srać w nocy, kurwa?
Co można robić w nocy imprezy, to powinno być też.
Powinno być, powinno.
A siedzieć na telefonie to już w ogóle, bo chyba każdy siedzi.
Dobra, ale my wygraliśmy.
Dobra.
Żeby całą karę robił klasyk.
Witam.
Ale ta twoja ręka to nie jedno w życiu.
O kurwa.